Swastyka odsyła do jednoznacznego zdarzenia w historii, jakim był nazizm, druga wojna światowa, zagłada. Anna Tatar, Stowarzyszenie Nigdy Więcej, współredaktorka Brunatnej Księgi. Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś dzisiaj w Polsce, kraju dotkniętym przez drugą wojnę światową, kojarzył swastykę z czymkolwiek innym. Nie ma znaczenia to, czym ten symbol był wcześniej, czy skąd został zaczerpnięty. Był używany przez Niemców, przez nazistów i służył jednoznacznie.
Czy w związku z tym takie zachowania organów ścigania jak należy odbierać? Jako przyzwolenie na to, że można sobie malować swastyki gdziekolwiek?
Na pewno potencjalni sprawcy tak to mogą odebrać. Bardzo jest zasmucająca decyzja organów ścigania, tym bardziej w Białymstoku, który ma tak trudną sytuację, jeżeli chodzi o rasizm, ksenofobię, antysemityzm. Tam przecież doszło w tym roku do kilku podpaleń mieszkańców cudzoziemców. Mogło się to zakończyć tragedią dziesiątków ludzi.
Jeżeli chodzi o mapę Polski, to gdzie jest odnotowywane najwięcej zdarzeń, czy to rasistowskich, czy właśnie związanych z symboliką faszystowską?
Na pewno od pewnego czasu Białystok i całe Podlasie jest takim najmroczniejszym regionem. Również Wrocław i Dolny Śląsk też odnotowujemy tam bardzo wiele zdarzeń rasistowskich i antysemickich, ale też należy podkreślić, że w Polsce nie ma miejsc wolnych od rasizmu. To nie jest tak, że jakiś region po prostu takiego kłopotu, takiego problemu nie ma.
A czy można mówić o odrodzeniu ruchu narodowego, który powołuje się na symbolikę faszystowską?
Na pewno ten ruch wykazuje się wzmożoną aktywnością mniej więcej od dwóch lat. Ruch Narodowy, który się przede wszystkim składa z obozu narodowo-radykalnego i Młodzieży Wszechpolskiej, organizacji, które odwołują się bezpośrednio do organizacji z okresu międzywojennego. O N R został w międzywojniu zdelegalizowany za antysemityzm. To, co obserwujemy, to niewątpliwie wzrost aktywności skrajnej prawicy. Tych zdarzeń w Brunatnej Księdze prowadzonym przez nas monitoringu w ciągu ostatnich dwóch lat odnotowaliśmy o jedną trzecią więcej niż w analogicznym okresie w latach dwa tysiące dziesiątym jedenastym.
Jeżeli chodzi o same symbole faszystowskie, to czy też odnotowujecie takie zdarzenia jak na przykład, nie wiem, masowa akcja malowania swastyk gdzieś?
Na pewno z symboliką tego typu w Polsce jest ciągle problem. Jeżeli mówimy o przestrzeni, o, o ulicach, o naszych miastach, no to nie ma miasta, w którym nie byłoby swastyk, falang. Falanga to jest tak zwana ręka z krzyżem. Ona była używana w międzywojniu przez organizacje faszystowskie. Wszędzie są krzyże celtyckie, które są używane przez międzynarodowy ruch rasistowski. Są również symbole homofobicznej kampanii prowadzonej przez Narodowe Odrodzenie Polski, zakaz pedałowania. Więc ta symbolika jest wszechobecna w przestrzeni publicznej.
Jak w takim razie powinniśmy walczyć i z tą symboliką faszystowską, z pojawianiem się tej symboliki i z rasizmem generalnie?
Na pewno jest potrzebna duża wrażliwość społeczna. Przecież te wszystkie budynki, na których są wymalowane swastyki, krzyże celtyckie, do kogoś należą.
Przechodzi koło nich Straż Miejska, przechodzą koło nich patrole policji. W polskim prawie zakazane jest propagowanie faszyzmu. Na pewno takie decyzje organów ścigania jak ta z Białegostoku, czy jak z Chorzowa, kiedy człowiek, który nosił koszulkę ze swastyką i orłem symbolizującym trzecią Rzeszę, został przez sąd uniewinniony od propagowania faszyzmu. Więc skoro swastyka nie propaguje faszyzmu, to co?